A. Cześć dzieciaki! Zobaczcie, jakimi ekstra zabawkami dzisiaj się będziemy bawić. Już wam wszystko pokazuję. W serii Wellness Barbie zachęca do wyciszenia się i zadbania o swoje wnętrze. Pomoże w tym zestaw Barbie, która medytuje światłem i dźwiękiem. Nie może zabraknąć uroczego szczeniaczka, który pokazuje swoje emocje. Może być szczęśliwy, smutny, a nawet zły. Kolejny zestaw to Barbie Relaks w Spa. Tutaj mamy akcesoria takie jak kaczuszka, świeczka, ogórkowe opaski na oczy i wiele innych. Wszystko to przyda się Barbie do odprężającej kąpieli, oczywiście ze swoim pupilem. A kiedy Barbie będą już zrelaksowane, mogą zjeść zdrowy i pyszny posiłek, zrobiony samodzielnie. Ten zestaw zawiera lalkę w takim uroczym stroju do gotowania oraz stację do robienia makaronu. Jeśli lubisz gotować, możesz zostać twórcą makaronu. Zobaczcie, jakie to proste. Zapraszam do zabawy tymi mega zestawami. A i nie zapomnijcie o łapce w górę. Uff, idealny poranek w moim idealnym domu. Jak tam, piesiu, wyspałeś się? Co się stało? Dlaczego jesteś smutny? Nie martw się, już wiem, co ci pomoże. Medytacja to ekstra sposób na zrelaksowanie się. Rób to, co ja, piesku. Zaraz ci się poprawi nastrój, zobaczysz. Zaczynamy! Bardzo dobrze, jeszcze raz. Tym razem przygaszę trochę światło. I jak, piesku? O, poprawił ci się nastrój. Mówiłam, że to ci pomoże. Cześć siostra, co robisz? Medytuję, nie przeszkadzaj. Masz ochotę na relaksik w wannie? Zobacz, mam świeczkę zapachową i kaczuszkę. Kwa, kwa. Fajna, prawda? Och, Barbie, właśnie się wyciszamy.
O nie, i zobacz, co narobiłaś. Muszę zaczynać od nowa. Dobra, dobra, sorki, już idę. Wyciszajcie się dalej. Okej, piesku, nie złość się. Zacznijmy jeszcze raz. Yy, siostra, ostatnie pytanko. Co znowu? Mogę pożyczyć gazetkę z twojego pokoju? Barbie, serio? Ach, nie ma to jak relaks w wannie. Nie mogę się doczekać, kiedy użyję te pachnące kule do kąpieli. Oczywiście świeczka zapachowa też musi być. Idealnie. Przygotuj się, piesiu, ja już wchodzę. Ta-la-la-la-la. Ach, ale ekstra. Mogłabym tak leżeć i leżeć. <laughs> Widzę, że ty też już się odprężyłeś. A właśnie, ogórki na oczy, zapomniałabym. Uff. Halo, czas na obiad. Jeszcze chwileczkę, zaraz przyjdę. Tu jest tak przyjemnie. Czy to moje ogórki na mizerię? Co? Nie no, co ty? Obiad! Dlaczego wszyscy nam przeszkadzają? Rozumiem, że nie chcesz domowego makaronu z brokułami? Domowy makaron z brokułami? Już idę! No wreszcie! Już myślałam, że nigdy się was nie doczekam. Spokojnie, już jesteśmy. A gdzie ten makaron? No jak to, gdzie tutaj? To jest jakaś masa, a nie makaron. Z tego właśnie zrobimy obiadek. Chyba nie myślałyście, że wszystko zrobię sama. Yy, nie. Skądże my? No to do dzieła, siostrzyczki. Zaraz będzie makaronek. Teraz twoja kolej. A, a gdzie to mam włożyć? Tam, Barbie, tam. A, już wszystko rozumiem, okej. Mam nadzieję, że wyjdzie. Wow, zrobiłam makaron, naprawdę. Ja chcę jeszcze raz, to świetna zabawa. Uuu, ile makaronu! Okej, chyba już wystarczy, mamy pełną miskę. Barbie, a co do tego? Brokuł. Gdzie jest? Leży przed tobą. To zielone to będzie brokuł? Właśnie tak.
A, już rozumiem. To bardzo proste. Mniami, już nie mogę się doczekać obiadu. Gotowe. Ale zrobiłyśmy pyszności, chodźmy szybko jeść. Smacznego! Nie ma to jak domowy makaron. I na dodatek z warzywkami. Ruff, ruff. <laughs> Pieskowi też od razu poprawił się nastrój. Ach, to był wspaniały dzień spędzony w domu. W życiu ważne jest zachowanie harmonii. Czy umiesz się zrelaksować tak jak ja? Zaproś rodziców do wspólnych rytuałów i cieszcie się czasem spędzonym razem. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!